Oczywiście na czele z trenerem Jerzym Brzęczkiem. A widzę, że Jurek oddał pole zawodnikom. Na czele dwóch naszych stronieri, Diogo Alves i Daniel da Silva. Dalej lekko uciekający Mateusz Kos, Robert Brzęczek, Eryk Krupa, Łukasz Puczkowski, Bartek Soszyński, Adrian Świerk, Krzysiek Napora, Paweł Nocuń, Łukasz Kmieć, Radek Werner, Łukasz Kominiak, Damian Byrtek, Dawid Retlewski, Artur Pląskowski, Daniel Lenkiewicz, Mateusz Górecki, Kamil Witczyk, Rafał Czerwiński, Mariusz Holik, Mariusz Stępień, Radek Strzelecki. Ten, który strzelił tą bramkę z Wisłą, Łukasz Kowalczyk, Maciek Wiktorek, Przemek Mońka, Łukasz Góra, Przemek Wróbel, Tomek Pełka, Radek Stefanowicz i kapitan Sławek Ogłaza, a na końcu sztab szkoleniowy. Dawid Błaszczykowski, Grzesiek Lelonek, kierownik drużyny, Piotr Maćkowiak, masażysta Piotr Kowalczyk i zaproszę od razu na środek trener tejże ekipy Jerzy Brzęczek. No, panie trenerze, mocna ekipa, czy mocna piłkarsko, tak jak mocna liczebnie?
Ja myślę, że tak. Ja przede wszystkim bardzo serdecznie wszystkich witam na tej naszej prezentacji przed dla nas bardzo ważnym sezonem. Myślę, że to będzie również taki dla nas sezon z jednej strony prawdy i sezon przełomowy. Ja powiem szczerze tak, że jestem dumny z tej grupy ludzi. Tak jak Państwo zauważyliście, po raz pierwszy mam tą satysfakcję i przyjemność, że przygotowując się do sezonu mamy taką ilość zawodników, ale również jakość. I to jest jedna strona medalu, teraz w szczególności dla tych osób, które grały w piłkę, grają w piłkę, to budzi również pewne problemy, ponieważ jest tutaj 31, trzeba wybrać, tak, jest 31 zawodników, każdy z tych młodych ludzi chce grać.
Trzeba wybrać, tak? A możesz do meczu wystawić 11, na ławce posadzić 7.
Tak jest, tak więc pierwszy problem i pierwszy ból głowy to jest dzisiejsza noc. Jutro muszę podjąć decyzję, jaka osiemnastka będzie przygotowana do meczu sobotniego. W sobotę wyjdzie 11, tak więc będzie wielu rozczarowanych i ja mam nadzieję, że przede wszystkim to, co od wielu miesięcy staram się chłopakom przekazać, to jest właśnie to, że oni muszą być wściekli na to, że nie grają, na mnie, ale z drugiej strony muszą mieć tą świadomość w jakiś sposób, że każdy będzie potrzebny w ciągu całego sezonu.
A nie obrażeni, tak?
Przed tym sezonem 2013-2014, przed pierwszym meczem, jaki rozgrywaliśmy, Powiedziałem chłopakom, że zobaczycie, zapamiętajcie, w jakim ustawieniu wyjściowym wychodzimy dzisiaj. Ja życzę wam jedną rzecz, żebyśmy w takim kończyli ten sezon. Tak nie jest, tak nie było i tak nie będzie. Taka jest piłka nożna, dlatego też każdy z nich. Jeden będzie miał szansę grać w 34 spotkaniach, jeden w 5, 10, 15, niektóry w kilkunastu minutach, ale te kilkanaście minut mogą decydować. Dlatego więc moim zadaniem trenerów, którzy mi pomagają w tym, jest przede wszystkim przekonanie tych ludzi do tego, że każdy z nich ma ambicje, musi te ambicje jak gdyby pokazywać, przekazywać na boisku, wkładać poprzez jednostkę na drużynę, bo jeżeli drużyna będzie miała sukcesy, wtedy automatycznie każdy z tych zawodników indywidualnie będzie doceniany, w zależności oczywiście od tych umiejętności. Dlatego też jest to pierwsza taka sytuacja w tych 4 latach pracy,
Kiedy masz kłopoty bogactwa,
kiedy mam kłopoty bogactwa, ale to jest naprawdę bardzo dla nas pozytywne. Ja mam nadzieję, że nie ukrywam w jakiś sposób teraz już nie będzie tłumaczeń, bo mamy naprawdę, uważam, pod względem jakościowym bardzo dobrą drużynę. Z jednej strony dużo młodych zawodników, którzy 4 lata temu byli 17-18-latkami, którzy teraz przeszli już naprawdę taką prawdziwą szkołę i widać ich postępy. Mamy kilku zawodników, którzy do nas dochodzą, którzy z jednej strony na pewno podnoszą nam jakość, podnoszą przede wszystkim rywalizację, ale to wcale nie oznacza, że ci, którzy przychodzą, będą mieć już w jakiś sposób łatwiej, jeżeli chodzi o tą wyjściową jedenastkę.
No to poznajmy tą siódemkę. Jest dzisiaj z nami sześciu z nich. Jeden niestety boryka się z małymi problemami zdrowotnymi. Prosimy tutaj na środek. Radek Stefanowicz. Diogo Alves. Daniel da Silva. Tomek Pełka. Mariusz Holik i Artur Wąskowski. Wszyscy? O kimś zapomniałem? Nie, przepraszam. No to Jurek, wybrałeś taką szóstkę. Czas, żeby o każdym z nich powiedzieć parę słów. Na początku może o nieobecnym Vitinho. Dlaczego go nie ma przede wszystkim?
No przede wszystkim to są problemy zdrowotne i Vitinho jest po zabiegu operacyjnym, niestety miał kamień w przewodzie moczowym na nerce, tak więc został on usunięty. Bodajże dzisiaj wyszedł ze szpitala, tak więc na jego dyspozycję i na jego przydatność drużyny będziemy musieli czekać parę dni, ale na pewno jest to zawodnik o bardzo dużych umiejętnościach, który jeżeli wróci do pełnej sprawności, zacznie trenować z drużyną, na pewno jest to zawodnik, który będzie dla nas wzmocnieniem, z jednej strony jakościowym, ale również jeżeli chodzi o rywalizację. I mam nadzieję, że jego powrót do zdrowia, jego ta rekonwalescencja i rehabilitacja będzie przechodziła w szybkim tempie.
Ofensywny pomocnik, co cię najbardziej przekonało w nim?
Jest to ofensywny pomocnik, przede wszystkim dysponujący bardzo dobrym driblingiem, szybkością. Jest to zawodnik, który potrafi na małej przestrzeni wydryblować jednego, dwóch zawodników, stworzyć przewagę, tak więc na pewno na to liczę, że jeżeli wróci po tej przerwie do pełnej sprawności, na pewno będzie to zawodnik, który będzie w stanie nam wiele pomóc.
No to pogadajmy o tych obecnych. Pierwszy na tapecie Radek Stefanowicz.
Radek, myślę, że z tej grupy zawodników, która do nas doszła, ma największe doświadczenie. Nawet nie wiem, już co po cichu słyszałem, że mówią na niego dziadek, tak więc nie wiem dlaczego. <laughs> Ale myślę, że to jest osoba, która ma z jednej strony aż 27 lat, to już bardzo dużo.
Ma aż 27 lat, więc słuchaj.
Zawodnik, który ma duże doświadczenie, który z tej grupy, która teraz jest, która przyszła w tym okienku zimowym, grał w wyższych ligach, tak więc myślę, że na jego doświadczeniu również będą korzystać inni zawodnicy, ale chciałbym również to zastrzec i ostrzec tych, którzy przyszli. Na pewno nie będzie to na takiej zasadzie, że ktoś będzie forowany, bo tak jak już wcześniej powiedziałem, ta kadra jest bardzo liczna i ta rywalizacja, w szczególności w środku pola, gdzie Radek jak gdyby jest takim zawodnikiem najczęściej występującym na tej pozycji, jest bardzo duża. Weźcie, bo on jest chyba przeziębiony, Eryka.
Gorąco niestety.
Nie, Eryk się źle czuje, Eryk już zgłaszał, że ma...
Niestety jest tutaj gorąco od tych reflektorów. Eryk się źle czuł, ale super, wielkie brawa dla Eryka, bo chciał być dzisiaj z Państwem. No, nie zmieniliśmy na górze, to oczywiście nie jest Radek Stefanowicz, tylko to jest Mariusz Holik.
Mariusz Holik to jest trzeci bodajże zawodnik, który przychodzi do nas z Gwarka Zabrze. Środkowy obrońca, który będzie u nas na takim półrocznym wypożyczeniu, tak więc to będzie też również okres dla niego potwierdzenia, sprawdzenia się, wywalczenia sobie miejsca. Jest to zawodnik, który przede wszystkim bardzo konsekwentnie, bardzo dobrze grający w powietrzu, ale tak jak już wcześniej powiedziałem, również ta rywalizacja i w środku obrony, i w środku pola jest bardzo duża.
W środku pola będzie grał Diogo Alves, ale czy w pierwszym składzie?
Tego na pewno jeszcze dzisiaj nikt nie wie, nawet ja, powiem szczerze. Diogo jest zawodnikiem, który przyjechał do nas z Brazylii, który na pewno również na początku w szczególności potrzebował okres takiej aklimatyzacji. Jest to zawodnik, który postury może nie jest, jeżeli chodzi o jego budowę mięśniową, bardzo potężny, ale po części przypomina troszeczkę młodego Radka Michalskiego. Jest to zawodnik, który bardzo dobrze operuje piłką w środkowej strefie, ale na pewno musi się przyzwyczaić do polskiego stylu gry i myślę, że jeżeli ta adaptacja do naszych warunków, do klimatu będzie odpowiednio przebiegała, na pewno jest również to zawodnik o takich umiejętnościach, jeżeli chodzi o rywalizację i oczywiście o grę w pierwszym składzie.
Tomek Pełka, chłopak stąd, chłopak z regionu.
Tak, Tomek to jest chłopak stąd, który no niestety rok temu, kiedy rozmawialiśmy, powiedział, nie, to tak jeszcze za słaby trener, musi trochę się pouczyć. Tak więc czekałem rok, musiałem troszeczkę się podszkolić, teraz po rozmowach jednak Tomek się zdecydował do nas, wziął to ryzyko, mówi, może trener się ode mnie czegoś nauczy, tak więc jest z nami i bardzo się z tego cieszę, bo no jest to zawodnik, który po części, tak nie wiem, chyba też większość chłopaków porównuje go do byłego kapitana naszego, który obecnie występuje w sąsiedniej drużynie, Pawła Kowalczyka, tak więc na pewno jest to podobny typ zawodnika i myślę, że nieodpuszczający pomimo jakichś potężnych warunków fizycznych, ale bardzo dobrze grający w powietrzu, wygrać z nim pojedynek główkowy jest bardzo trudno.
Wziął to ryzyko na siebie. Pawła Kowalczyka.
Tak więc na pewno również ta rywalizacja na prawej stronie jest bardzo, bardzo mocna.
Jeżeli chodzi o powietrzne pojedynki, no to królować w polu karnym musi Daniel da Silva.
Jeśli chodzi o Daniela, to jest to zawodnik, którego już znamy, który przez rok występował w naszym klubie, później odszedł do Bytovii, jednak przekonał się, że pod Jasną Górą jest przyjemniej, lepiej niż nad morzem. Ja myślę, że to jest również taki przykład tego, że to, co zrobiliśmy przez 4 lata, to, co ciągle robimy i w jakiej byliśmy sytuacji, to pokazuje również dla tych wielu zawodników, że zaczynają doceniać, jak są traktowani, jakie stwarzamy im warunki i jaką mamy my przyszłość.
Wracają.
Tak więc mi się wydaje, że to jest bardzo ważna dla nas rzecz, ponieważ jak sobie przypominam, pół roku temu akurat nie mieliśmy takiej prezentacji jak dzisiaj i pamiętam pierwsze rozmowy z dwoma zawodnikami, którzy do nas przyszli z Miedzi Legnica, z Retlem i z Lenym. I na początku takie pytania niedowierzania, Raków? Nie, no za bardzo nie, z Miedzi Legnica, ale mi się wydaje, że dla mnie i dla wszystkich nas działających w klubie, jak gdyby później ta opinia, która jest
Roznosi się.
wypowiadana przez zawodników, jest bardzo ważna, bo zawodnicy rozmawiają, tak jak my trenerzy, działacze rozmawiają między sobą, zawodnicy również rozmawiają na ten temat i później jeżeli tacy zawodnicy, którzy w pewnym okresie byli na wyższym poziomie, mówią coś i mówią, że warto w tym klubie, że są poważni ludzie, że to, co jest powiedziane, jest zrealizowane, to jest dla nas bardzo ważne, bo musimy być w jakiś sposób wiarygodni, tak jak wielu z tych zawodników tutaj Krzysiek powiedział wcześniej, że tak nie do końca wiemy, jak to przeżyliśmy. No, przeżyliśmy przede wszystkim przez większość, część tych zawodników, którzy tutaj stoją, którzy na początku tej naszej drogi w 2010 roku, którą rozpoczęliśmy, czekali 6-7 miesięcy na to, żeby dostać jakieś tam złotówki na przeżycie. Dlatego też, jeżeli mogę Państwa poprosić o oklaski, bo to dzięki nim dzisiaj tutaj stoimy.
Wytrzymamy.
Tak więc to był taki okres czasu, kiedy wydaje mi się, że teraz z perspektywy czasu oni mogą powiedzieć, że było warto. Na pewno ta sytuacja jest zdecydowanie u nas inna i powiem szczerze, oni również rozmawiają z innymi klubami. Ta sytuacja, która u nas teraz jest, no daje nam możliwości do tego i perspektywy, że jest normalnie, czyli jest na bieżąco płacona ta pensja, wynagrodzenie, stypendium. Nie jest ono może aż tak wielkie, ale myślę, że również z jednej strony jest lepiej to, co jest na papierze i jest później na koncie, niż coś, co jest wirtualne.
Mieć co miesiąc.
Tak więc wydaje mi się, że to jest również taki przykład. Daniel, ja mam nadzieję, że niestety akurat w jednym momencie on i Perła na treningu odnieśli kontuzję, skręcili stawy skokowe, ale myślę, że wydaje, że Perła, który chyba do dzisiejszego dnia nie dowierza tej bramce, którą zdobył z Wisłą Kraków, wraca już do pełnej sprawności. Mam nadzieję, że ta kontuzja jest już poza nim. Daniel jeszcze ma problemy, ale mi się wydaje, że jeżeli to jest zawodnik, który będzie w pewnej dyspozycji, na pewno jest to dla nas ważna osoba. Pomimo różnych tam historii takich wewnętrznych, które mieliśmy w minionym sezonie, ale wydaje mi się, że wszyscy i zawodnicy, i Daniel zrozumieli, dojrzeli do tego, że jednak warto rozmawiać i warto wyciągać wnioski z błędów, jakie wtedy popełniliśmy.
Daniel ma być w tyłach, a w przodzie ma szaleć Artur Pląskowski, drugi z tych, którzy po jakimś czasie do nas wracają.
Ja myślę, że Artura za bardzo nie trzeba przedstawiać. Artur wraca do nas z wypożyczenia z klubu pierwszoligowego z Chojnic, gdzie w poprzednim sezonie rywalizowaliśmy na tym samym poziomie. Wydaje mi się, że z jednej strony to jest dla Artura jakieś tam pewne doświadczenie. Rozegrał bodajże 12 spotkań na poziomie pierwszoligowym. Ja jestem po prostu również tak zbudowany tym, jak on postępuje teraz. Zdaję sobie sprawę z tego, że miał tam jakąś szansę zaistnienia wyżej. Jest tutaj i w jego zachowaniu w ogóle nie widać takiej sytuacji jakiegoś rozczarowania, wręcz przeciwnie, widać motywację, walkę do tego, żeby zaistnieć na tym wyższym poziomie i mam nadzieję, że mu się to uda. Oczywiście to powoduje, że ta rywalizacja jest coraz większa, a to powinno w jakiś sposób tylko podnosić nasz poziom sportowy. Co za tym idzie, jeżeli będziemy podnosić nasz poziom sportowy, mam nadzieję, że to się będzie przekładało również na te perspektywy, te plany, które tutaj panowie prezesi przed nami tutaj tak pięknie wytoczyli.
No tak, ale jest tych paru nowych zawodników, nie wiem, czy mi się wyczerpała. Nie, nie wyczerpała się bateria. Jest tych paru nowych zawodników, ale coraz mocniej chyba napierają ci z dołu, młodsi, z dołu może złe określenie, których 4 lata temu przejęliście i prowadzicie nieprzerwanie. Pojawiła się taka informacja, że zawodowe kontrakty z Rakowem podpisało dwóch nastolatków. Eryk Krupa, który widzieliście, był dzisiaj z nami, na pewno tam dochodzi już do siebie, i Robert Brzęczek. Już jest. A jest Eryk. No to brawa dla Eryka, tym bardziej. Zapraszam cię, Eryk, na środek.
I Robert Brzęczek, zapraszamy. Bo to jest dwóch chłopaków, którzy zdecydowali się związać swoje zawodowe kontrakty właśnie z czerwono-niebieskimi.
Ja myślę, że to jest również jak gdyby taka ewolucja, jaka w naszym klubie następuje, pewnych również zabezpieczeń, bo nie możemy tego ukrywać, ponieważ tak jak powiedziałem, 4 lata temu, jak w 2010 roku zaczynaliśmy, byli tacy piłkarze jak Maciej Gajos i pamiętam, miał stypendium na bardzo niskim poziomie. Niektórzy z tych zawodników, którzy dzisiaj tutaj stoją przez pierwszych bodajże paręnaście miesięcy nie mieli żadnych umów, bo nie było nas na to po prostu stać, tak więc
A Maciek dzisiaj po boiskach Ekstraklasy w barwach Jagiellonii z powodzeniem biega.
no to jest dla nas satysfakcja, oczywiście dla nas, dla klubu jest satysfakcja, ale to jest również z jednej strony musi to być mobilizacja do chłopaków, że wychowując się, trenując w Rakowie, mają szansę zaistnieć na boiskach Ekstraklasy. Taki jest jak gdyby nasz cel, znaczy nasz cel, ten krótkoterminowy, ponieważ naszym celem jest gra na najwyższym poziomie, a żeby grać na najwyższym poziomie, no nie możemy zawsze oddawać naszych najzdolniejszych zawodników. Niekiedy jest to spowodowane czystą ekonomią, dlatego też obecnie i Eryk, i Robert podpisali kontrakty. Z jednej strony jako zawodnicy, którzy na jesień zaczęli trenować z pierwszą drużyną, zaczęli grać w podstawowym składzie, tak więc jak gdyby przez te pół roku zapracowali na to, żeby jakieś tam stypendium otrzymywali za to, że dobrze się prezentowali, ale oczywiście jest również grupa następnych młodych zawodników z rocznika 95, 96, którzy już również z pierwszą drużyną trenują. Taka jest nasza filozofia, żeby tych młodych zawodników wprowadzać, dawać im szansę. To będzie tylko zależało od nich, czy tą szansę wykorzystają. Niekiedy są rozczarowania, bo jak gdyby wszyscy myślą, że już dostaną tą szansę. Z drugiej strony ja sobie zdaję sprawę z tego, że dla tych następnych roczników będzie ciężej. Na pewno będzie ciężej, bo z jednej strony ci zawodnicy, którzy teraz tworzą tą kadrę, są to młodzi ludzie,
Ale rosną już
którzy zbierają doświadczenie, ich poziom jest na pewno zdecydowanie większy, dlatego też ci młodsi zawodnicy, nie ukrywajmy, będą mieć ciężej. To trzeba sobie zdać sprawę z tego, oni sobie z tego muszą zdać sprawę, ale taki jest taka jest kolej rzeczy, taki jest również taka faza rozwoju naszego klubu. Kiedyś było troszeczkę inaczej, ja przypomnę sobie taką sytuację. Tutaj dzisiaj mamy 31 zawodników, ale przypominam sobie 2,5 roku temu, 3 lata temu, kiedy wyjeżdżaliśmy na mecz, mieliśmy 13 zawodników, w tym dwóch bramkarzy i się zastanawialiśmy, co się stanie, jeżeli nie daj Boże ktoś odniesie kontuzję. Tak więc to pokazuje, jakiego dokonaliśmy rozwoju. I powiem tak szczerze, że my jesteśmy od początku, my sami, wydaje mi się, nie do końca Doceniamy, dociera do nas to, co zostało zrobione. Myślę, uważam również, że wielu kibiców, ludzi związanych z piłką nożną, jak gdyby nie do końca tak potrafi obiektywnie ocenić, co zostało zrobione w tym klubie. Ile wyrzeczeń, o tym już zostało wiele powiedziane, ale wydaje mi się, że dopiero czas pokaże za parę lat z perspektywy tego, co zostało zrobione i co chcemy zrobić, że było warto, ale że to nie było łatwe. Myślę, że również ci zawodnicy, jak gdyby, to jest dla nas bardzo ważne, że przychodzą z innych klubów. Wbrew temu, co niektórzy może mówią, że powinni być sami wychowankowie. Zawodnicy z zewnątrz są nam również potrzebni właśnie po to, żeby również przekazać doświadczenia z innych klubów, jak to jest w innych klubach. I my chcemy być profesjonalnym klubem. Jesteśmy na dobrej drodze i zrobiliśmy naprawdę niesamowitą pracę. Dlatego też wracając do tych dwóch młodych zawodników, do Eryka, który wywalczył sobie miejsce na jesień w podstawowym składzie, grając na lewej obronie. Dla Roberta, dla niego jest dodatkowo trudniejsza sytuacja na pewno ze względu na to, że jest moim synem i jak gdyby musi żyć z tym, że jeżeli coś będzie się działo przy jego osobie, to będzie w jakiś sposób zawsze pewnie tam komentarz mówiący o tym, że tatuś pomógł, ale z tym musi się zderzyć. Mam nadzieję, że sobie z tym da radę, w każdym razie jest przygotowany, co nie oznacza, że po prostu za nazwisko będzie grał, tak jak mi się wydaje. Również jest to szanowane przez chłopaków. Rywalizacja i walka na dzień dzisiejszy, patrząc na, jest bardzo zacięta i powiem szczerze, że <laughs> ta jutrzejsza osiemnastka